Dzień dobry. Witamy w ostatniej lekcji. Ostatnia lekcja z cyklu przygotowania do matury, punkt szesnasty, prawdopodobieństwo. Koniec, proszę Państwa. Najwyższy czas cały materiał ładnie zebrać sobie, poukładać w swojej głowie. Dzisiaj jeszcze zajmiemy się prawdopodobieństwem takim, jakim występuje na maturze, czyli najprostsze zadania, ale nie te typu, że mam jakiś zbiór i losuję jedną sobie liczbę, typu jest czternaście y, uczniów w klasie, w tym pięć dziewczyn, losujemy jedną, jaki będzie chłopak. To są takie bywały, ale to są najprostsze z możliwych. My weźmiemy to takie bardziej skomplikowane, które jest dwa razy losujesz z jakiegoś zbioru. Zobaczmy, co było na maturze w tamtym roku. Było właśnie losujesz dwa razy z tego zbioru, który tutaj teraz piszę, do dziewiątki włącznie. Dwa razy. I uwaga, proszę Państwa, są tutaj dwa schody, które trzeba uważać, żeby się nie potknąć. Dwie pułapki. Pierwsza pułapka, ile tu jest liczb w tym zbiorze? Zdarzają się, proszę Państwa, wierzcie mi, zdarzają się niektórzy uczniowie, którzy mówią, o, tu mam dziewięć liczb. No to jak dwa razy losuję, no to dziewięć razy dziewięć, osiemdziesiąt jeden opcji. Pierwsza pułapka niestety wpadłeś w dziurę. Nie ma tu dziewięciu liczb, tylko jest osiem, bo tu nie ma jedynki. Często tak dają, proszę Państwa. Nie posądzamy, proszę Państwa, egzaminatorów nigdy, ani nauczycieli o to, że są złośliwi. Posądzamy ich raczej o to, że próbują Was wciągnąć w proces myślenia, a nie odtwarzania pewnych rzeczy. Dlatego dajemy tutaj czasem bez jedynki, bez dwójki, bez trójki, albo z zerem jeszcze nawet, aby ta ostatnia liczba nie sugerowała, że tyle masz liczb. Dlatego uważaj na maturze, policz sobie paluszkiem, ile tu jest liczb, żebyś się nie pomylił. To jest pierwsza dziura, a druga, no to mamy, proszę Państwa, dwukrotne losowanie ze zwracaniem albo bez zwracania.
Tutaj mamy dwa razy ze zwracaniem. Co to znaczy ze zwracaniem albo bez zwracania? Zwróćcie na to uwagę. Ze zwracaniem to znaczy się, że kiedy wylosuję jedną liczbę, no to ją zwracam. Co oznacza, że za drugim razem także mogę wylosować tą liczbę. Czyli wynik typu wylosowałem siedem i za drugim razem siedem, czyli siedem, siedem, też się może zdarzyć. A za chwilę podałem przykład maturki, gdzie było bez zwracania, no to i wynik wtedy siedem, siedem się nie może zdarzyć, bo jak siódemkę wylosujesz, to już jej nie zwracasz. Uważajcie, proszę Państwa, na maturze, czytajcie tekst. Ze zwracaniem czy bez zwracania. Tradycyjnie też mówiłem już nieraz, e, że proszę Państwa, trzeba robić sobie tabeleczkę. Wszędzie, gdzie jest dwa razy, to robicie sobie tabeleczkę, aby sobie ułatwić, proszę Państwa, rozwiązywanie tego typu zadań. Ułatwić, co nie znaczy, że musi być tabeleczka, oczywiście, absolutnie nikogo nikt nic nie zmusza. Natomiast tabeleczka jest ładna, bo proszę Państwa, tu widać, ile jest wszystkich elementów, prawda? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem na osiem kratek. Tu mamy, proszę Państwa, sześćdziesiąt cztery kratki, czyli moc omegi sześćdziesiąt cztery opcje, bo ze zwracaniem. I jedna rada, jak będziecie robić sobie tabeleczkę, no to tu oczywiście macie krateczki wydrukowane, ja tu na tablicy nie mam krateczek, ale niektórzy mimo kratek, proszę Państwa, kratkują, rysują i to jeszcze linijką, tak się bawią, bawią się tym wszystkim i rysują te linijki. Po co, proszę Państwa? Nie rysujcie. Skupcie się, żeby każdą z tych liczb napisać w jednej małej krateczce, jedna obok drugiej, pod spodem w jednej małej krateczce, jedna obok drugiej i w związku z tym nie będziecie musieli kratkować. Szkoda czasu na takie rysowanie linijek. Po co ci Chińczycy drukowali wam te wszystkie krateczki? Po to, żebyś je wykorzystał. Szkoda czasu. Wracając do zadania. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego, że iloczyn wylosowanych liczb. Często dają, proszę Państwa, że jakaś suma albo iloczyn. Musisz wiedzieć, co to jest iloczyn. Musisz wiedzieć, co to jest suma. Ok? Mam nadzieję, że wiesz. Iloczyn wylosowanych liczb jest podzielny przez piętnaście. I teraz w tych krateczkach zaznaczasz to, co mnie interesuje. Iloczyn jest podzielny przez piętnaście. Liczby podzielne przez piętnaście, no to można sobie tu z boku napisać, no to jest piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć, plus piętnaście, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć i tak dalej.
Podzielne przez piętnaście. Tak, podzielne przez piętnaście. Skup się, bo to jest... No, za to już masz punkta, bo zawsze to zadanie otwarte to są dwa punkty, no to już tu za to masz punkta, ale jeszcze jednego punktu trzeba zdobyć. Dlatego myśl na tej maturze, o co, o co im chodzi. Iloczyn podzielny przez piętnaście. Piętnastka. No to iloczyn to jest trzy razy pięć, pięć razy trzy. Od razu, proszę Państwa, proszę zobaczyć, jak jest dużo tych kratek, no to sobie tak komplementarnie zaznaczam. trzy razy pięć, pięć razy trzy, żeby później o tym nie zapomnieć, prawda? Czy piętnastka jeszcze się da zrobić, mnożąc dwie te liczby? No nie da się. Trzydziestka. Trzydziestka to dziesięć razy trzy, no ale tu nie ma dziesiątki. A pięć razy sześć. pięć razy sześć, sześć razy pięć. Okej. I chyba się już trzydziestki nie da. czterdzieści pięć, no to jest dziewięć razy pięć. dziewięć razy pięć. pięć razy dziewięć. sześćdziesiątki nie da się zrobić, bo to sześć razy dziesięć. No to nie da się. No tyle. Zdarzenie, moc A, to jest, proszę Państwa, liczymy sobie te, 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 te coś tam. Coś tam mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, coś tam, czyli prawdopodobieństwo zdarzenia A sześć sześćdziesiątych czwartych. Czasem piszą, proszę Państwa, że pozostaw ułamek w, w sposób nieskracalny już, no to trzeba to skrócić. A jeżeli nie, no to już nie przejmujesz się, piszesz sześć sześćdziesiątych czwartych i koniec. Masz dwa punkty. Na poprzedniej maturze też, w drugim terminie z kolei było takie zadanko. Tym razem mamy od jeden do ośmiu, czyli tu już dajemy od jeden do ośmiu. Tradycyjnie losujemy dwa razy, bez zwracania było na tym drugim terminie. Losujemy bez zwracania, tak, bez zwracania. No to proszę Państwa, tabeleczka tutaj jest identyczna, no bo tak samo robicie sobie tabeleczkę, no bo trzeba zrobić tabeleczkę, e, można zrobić tabeleczkę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ale czy wynik jeden, jeden może się tu powtórzyć? Nie może się, dlatego ja tu sobie tak zamalowywuję. Niektórzy uczniowie moi, jak, jak mówię, no wykreśl te elementy, które są e, nieistotne, które, które, które nie będą w stanie się zdarzyć, no to oni to tak wykreślają, no nie? O, tutaj. Ten, ten, ten. Okej, rób sobie co chcesz na maturze, gdziekolwiek. Ale jeśli ty to wiesz, że ten krzyżyk oznacza, że tego elementu nie ma. Bo niektórzy później, tak jak ja tutaj, a zaznaczamy sobie, a ten element mi się podoba, ten element mi się podoba.
I nagle, wow, a które to są te, to zdarzenie A, a, a które to są te wykreślone i się gubią. Dlatego zwracam uwagę także tutaj, te wykreślone najlepiej wymazać, tak? Po tej głównej przekątnej trzeba je wymazać, bo one się nie mogą zdarzyć. Najlepiej wymazać, tak, żeby tych kratek tam nie było, nie było, zamalować te kratki. Tak, żebyś się nie pomylił. Jak będziesz coś zaznaczył teraz na przykład krzyżykami albo kółeczkami, czymkolwiek. A zobaczmy, jakie było zdarzenie. Zdarzenie A polega na tym, że suma, teraz była suma, a nie iloczyn, suma. No wiemy, że suma oczywiście to jest wynik dodawania. A iloraz? Iloraz. A, iloraz, dzielenie, dobrze. Różnica, odejmowanie. Skup się, żebyś te podstawowe słowa matematyczne o nich nie zapomniał. Tak? Iloraz, iloczyn, suma i tak dalej. I tu mamy, że suma wylosowanych liczb jest dzielnikiem liczby osiem. No, niektórzy tu niestety się wykładają. Po pierwsze, napiszmy, ile jest moc omegi. osiem razy osiem, sześćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt cztery, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Odjąć. sześćdziesiąt cztery odjąć osiem, to moc omegi jest pięćdziesiąt sześć. Ok? Tak. Teraz dzielniki liczby osiem. No tak samo jak tutaj było. Wielokrotność liczby piętnaście. No tutaj z kolei było, że, że jest jakaś liczba, która się jest podzielna przez piętnaście, a tutaj dzielnik liczby osiem. Nie, niektórzy się tu wykładają, piszą, że dzielniki to osiem, szesnaście, to jak tam szesnaście plus osiem i tak dalej. Nie, nie, to nie chodzi o to, że liczba się dzieli przez osiem, tylko dzielnik liczby osiem. Co dzieli liczbę osiem? Co dzieli? Jaka liczba dzieli liczbę osiem? Jedynka dzieli liczbę osiem, dwójka dzieli, czwórka i ósemka. To są tylko te cztery liczby, które dzielą liczbę osiem. To są tak zwane dzielniki. Suma wylosowanych liczb jest dzielnikiem liczby osiem. No to znowu szukamy i dajemy sobie plusik tam, gdzie suma jest tymi liczbami. Suma nie będzie jeden, suma nie będzie dwa, bo to żeśmy tu skasowali. Suma będzie cztery, tak? Ale nie dwa plus dwa, tylko jeden plus trzy, trzy plus jeden. Suma wylosowanych jest cztery. Jeszcze gdzieś będzie cztery, no chyba nie, dwa plus dwa jeszcze mogłoby być, no ale tu nie ma. No to co? Suma jest osiem. Suma osiem to może być tak. Zaczynamy od najmniejszej. jeden plus siedem, od razu komplementarnie siedem plus jeden.
jeden plus siedem. dwa plus sześć. dwa plus sześć. Od razu komplementarnie sześć, dwa. trzy plus pięć. Tak? trzy plus pięć. trzy plus pięć. pięć, trzy. Zjeżdżamy znowu o, o linijkę niżej. cztery plus cztery. No i to chciałeś tak automatycznie tu zaznaczyć. O, ale ponieważ tu masz kratkę zamalowaną, no to tu się nie da tego krzyżyka zaznaczyć. Dlatego właśnie to jest jeszcze raz dobra rada. W hasłach bez zwracania główną przekątną sobie po prostu zamaluj długopisem. Tak jakoś schematycznie, ale zamaluj, żebyś tych kratek nie widział. I jeszcze coś. siedem to wszystko chyba, tak? To chyba wszystko. Zjeżdżamy, no właśnie już niżej nie ma co zjeżdżać. Po tej, po tej, po tej, po tej. No bo już pięć, trzy plus pięć plus trzy już zaznaczyliśmy komplementarnie wszystko, więc mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem wyników. Czyli zdarzenie A to jest osiem, prawdopodobieństwo osiem pięćdziesiątych szóstych, czyli chyba jedna siódma. I dwa punkty łatwe, proszę Państwa. To są łatwe zadania, czyż nie? Jedyna trudność, jaką właśnie zauważam, to jest zrozumienie tego zdarzenia, które trzeba policzyć prawdopodobieństwo. To jest jedyna trudność. No i jak się tu pomylicie, no to nie macie dwóch punktów, ale macie jeden. Proszę pamiętać, narysować tabelkę nie wystarczy. Trzeba napisać, ile jest omega. Jak napiszesz omega, że jest pięćdziesiąt sześć, albo tak jak tu sześćdziesiąt cztery, masz już jeden punkt. Dlatego skup się na maturze, nie rysuj samej tabelki, tylko policz, ile jest tych wszystkich kratek. Tyle i napisz wynik. I to będzie pierwszy punkt. To tyle. Tradycyjnie dla Was jeszcze jedno zadanko przygotowałem. Z tego zbioru losujesz dwa razy bez zwracania. Oblicz prawdopodobieństwo, że obie liczby są nieparzyste. Dajesz sobie stop. I teraz sprawdzamy, jaki wynik Ci wyszedł. Jaki wynik Ci wyszedł. Uwaga, mów, mów. No, przeczytaj tam ze swojej kartki. Jaki, jaki? Trzy dziesiąte albo sześć dwudziestych? Dobrze, brawo, brawo Ty. Komu coś tam źle wyszło, no to proszę sobie sprawdzić. Bez zwracania, czyli główna przekątna, nie ma jej.
No i zaznaczam krzyżykami, że obie są nieparzyste, tak? jeden, trzy, jeden, pięć i tak dalej. To są naprawdę bardzo łatwe zadania, proszę Państwa. Dlatego to są, to jest łatwe punkty. Jeszcze raz, to co powiem, już mówiłem nieraz, nie bójcie się zadań otwartych, bo one są łatwe. Dwa punkty oznacza, proszę Państwa, że to jest zadanie o małym poziomie trudności. Niektóre oczywiście działy są trudne dla Ciebie, niektóre są łatwe. Dlatego nie wszystkie otwarte, wiadomo, zrobisz, ale nie bój się, nie zostawiaj pustych. Zacznij coś robić, pomyśl coś. Matura trwa trzy godziny. Tamte pierwsze A B C wystrzelasz, a później coś zrobisz. Pomyśl, zrób, podejmij próbę. Zawsze jakiś punkcik może wpadnie, a może nie, ale daj sobie szansę. Dobrze mówię? No pewno, że dobrze mówię. Kończymy, proszę Państwa. Kończymy nasze spotkanie całoroczne przygotowujące do maturki. Życzę powodzenia. Życzę jak najwięcej ilości punktów, żebyście zdobyli. Życzę, żebyście spokojnie podeszli, spokojnie sobie usiadli w swoich ławeczkach, spokojnie mieli kalkulatorek, spokojnie tablicę i napisali dokładnie to, co jest w waszych głowach. Proszę się nie bać, że coś zapomnisz. Jest w tablicach. Stres. Musisz umieć opanować stres. Jeśli się jakiś pojawi większy, to głęboki wdech, albo jak tam się relaksujesz, to musisz sobie zamknąć na chwilę oczy, wyobrazić, że jesteś na pięknej plaży na przykład. Chwila odpoczynku, otwierasz oczy, jest. Wracamy do tematu. Nie musisz cały czas na, na maturze myśleć. Możesz na chwilę oderwać wzrok, zrobić sobie minutę przerwy, popatrzeć za okno, jaki piękny świat. Czy ktoś się moją maturą przejmuje? Nie. No to, to jest wcale nie stresujące. To, co umiem, to mam. Reszta zostaje <laughs> między mną a wszechświatem. No a koniec mojej gadki, proszę Państwa. Do zobaczenia może kiedyś. Dziękuję, cześć.